Witam Państwa. Z kilkutygodniowym opóźnieniem dzisiejszym programem rozpoczynamy nowy sezon naszego ottawskiego programu telewizyjnego Polish Review. Moim gościem w studio jest dzisiaj Liliana Arkuszewska. Witam Cię serdecznie.
Dziękuję, witam.
Przed jeszcze zupełnie świeża książka, niedawno wydana w Polsce, Twoja książka zatytułowana Czy było warto? Odyseja dżinsowych Kolumbów. Przede wszystkim gratulacje, to całkiem poważne osiągnięcie trzymać w ręku swoją własną książkę. Domyślam się, że pomysł spisania swoich emigracyjnych przeżyć przyszedł Ci do głowy już kilka ładnych lat temu. Powiedz mi proszę, kiedy ten pomysł opisania swoich przeżyć, kiedy zdecydowałaś się, że te właśnie przeżycia, z tych przeżyć powstanie książka?
Ja przeżyłam taki przykry, miałam takie przykre wydarzenie tutaj i z reguły jak się ma jakieś takie emocjonalne przeżycia, mogą być i szczęścia, i tragiczne jakieś, to one powodują, po prostu pomysły przychodzą. I ja właśnie miałam takie przykre przeżycie i z tym przeżyciem przyszedł mi ten pomysł, że ja to muszę kiedyś opisać. To było dawno, bardzo dawno temu, to było 18 lat temu.
Wow, to naprawdę tak długo.
Tak, 18 lat temu, ale nie pisałam, nie zaczęłam pisać 18 lat temu.
<laughs>
Po prostu zasiałam sobie nasionko tam i marzyłam o tym, wiedziałam, że to zrobię, ale praca moja, jaką wykonywałam, nie pozwoliła mi na to, bo nie miałam absolutnie czasu, nie było mowy o pisaniu.
A, okej.
Także przyszedł moment i poczułam, że to jest właśnie ten moment, żeby się zabrać i ten moment przyszedł 4 lata temu, 4,5 roku temu.
No to 4 lata, tak, to też już kawałek czasu.
Mhm. Tak, samo napisanie książki zajęło mi 3 lata, a półtora roku wydanie. Tak, proces wydawniczy.
Samoorganizacja, proces wydania tej książki. Do tego jeszcze wrócimy.
Mhm. Tak.
<laughs> Na początku książki napisałaś, czy może edytor napisał, że jakiekolwiek wydarzenia i postacie, czy niektóre wydarzenia i postacie w książce są fikcyjne, czy być może jakieś podobieństwa do wydarzeń, które są opisane w książce, są również fikcyjne. Na ile jest ta książka Twoją autobiografią, czy swego rodzaju pamiętnikiem, a na ile jest beletrystyką?
Tam fikcji praktycznie nie ma. Wszystkie wydarzenia są prawdziwe, z tym, że nie wszystkie akurat się przytrafiły mnie.
Mhm.
Bo ja korzystałam z materiałów wszystkich z życia wziętych.
Mhm, mhm. Mhm.
Nie chciałam się po prostu opierać na czymś, czego nie byłam pewna. Chciałam, żeby ta książka była prawdziwa.
Mhm.
Chciałam, żeby była szczera. Ja w ogóle bardzo chciałam tak posadzić czytelnika koło siebie i mu za rękę go poprowadzić po tej swojej podróży.
Mhm, mhm.
Także większość osób jest z autentycznymi nazwiskami, imionami, chociaż nazwisk starałam się nie używać, tylko imiona, ale w kilku przypadkach, ponieważ nie miałam zgody i nie mówiłam albo długo nie widziałam kogoś, o kim opisywałam, to po prostu zamieniłam imiona.
Mhm, mhm. Nie używać. Aha, czyli po prostu, czy miałaś jakieś reakcje ludzi, których opisałaś, a którzy nie wiedzieli, że ich opisujesz?
Nie, jeszcze nie. Jeszcze za świeża jest książka. Jeszcze nie.
No ciekawa jestem, bo to zupełnie w środowisku. Ja przeczytałam całą książkę i muszę ci powiedzieć, że dużo osób wydaje mi się, że wiem, o kim piszesz, chociaż na przykład niektóre imiona są zmienione, czy nazwiska.
Mhm. No właśnie. Zmienione, tak jest. Mhm.
No ale to właśnie wyjaśnia tamtą jedną rzecz, którą dużo ludzi pyta, bo w większości ludziom się wydaje, przynajmniej tym, z którym ja rozmawiałam, że to jest twoja autobiografia, ale to jest po prostu autobiografia imigranta do Kanady, <laughs> do Ottawy, mówiąc konkretnie.
To jest wspomnieniowa książka. Tak. Tak, tak, do Ottawy.
Jeden z twoich recenzentów na okładce napisał, że jest to książka o Kolumbach lat 80., ryzykantach, ciekawe użycie tego słowa.
Mhm. To nie recenzent napisał. To my z wydawnictwem pisaliśmy.
Aha, a no to przepraszam, ale właśnie spodobała mi się ta fraza, że to jest książka o Kolumbach lat 80., ryzykantach, którzy mieli odwagę wystawić się na próbę i na własnej skórze sprawdzić famę o zachodnim świecie.
Aha. Mhm.
Domyślam się, to znaczy w Kanadzie pewnie każdy imigrant znajdzie coś dla siebie albo kawałek swoich własnych wspomnień, albo bardzo podobnych, albo swoich przeżyć, swoich emocji, swoich prób odpowiedzi na to pytanie.
Mhm. To pytanie.
Natomiast ciekawi mnie ta strona, bo odbyłaś serię w swoich niedawnych podróżach do Polski, miałaś serię spotkań autorskich z czytelnikami.
Mhm. Tak jest.
I ciekawi mnie bardzo, jak odbierają tą książkę w Polsce, czy oni to uważają, że to jest po prostu, definitywnie odbierają ją inaczej niż my, mieszkający tutaj.
Muszą, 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 tak jest.
Muszą, no nie mają <laughs> wyjścia, prawda, ale czy wydaje ci się, że uważają, że to jest książka podróżnicza?
Czy...
Tą książkę trudno jest zakwalifikować do jednej kategorii i miałam kilka rozmów na ten temat właśnie na spotkaniach autorskich, jak i z innymi autorami czy ludźmi zajmującymi się książkami, literaturą. Wiele ludzi zakwalifikowało, wiele księgarzy właściwie, albo na wielu portalach miałam okazję przeczytać, że ta książka została zaklasyfikowana do książki właśnie powieści podróżniczej, do romansów, do literatury pięknej.
No jest trochę. <laughs>
Tak, do literatury pięknej. Do wielu właśnie takich kategorii. Miałam rozmowę w książnicy ostatnio na spotkaniu autorskim z panią, która prowadziła to i miała obiekcję, żeby ją nazwać powieścią, ponieważ stwierdziła, że powieść to po prostu opisuje fikcyjne sytuacje, a tutaj są prawdziwe. One są prawdziwe, ale ta książka jest napisana właśnie w formie powieści. Także ja ją przynajmniej bym zakwalifikowała do beletrystyki.
No ale to są ci specjaliści, <laughs> którzy próbują zawsze wszystko klasyfikować.
Tak. Mhm.
Ale jak odbierają ją czytelnicy? Czy naprawdę myślą po przeczytaniu, no bo tych zdarzeń w tej książce jest opisanych bardzo wiele.
Dużo.
I właściwie ktoś, kto nie miał do czynienia z imigracją, bo zawsze tam on...
Na pewno ją odbierają bardzo informacyjnie.
Ale czy myślisz, że wierzą, że to się wydarzyło?
O tak.
Czy myślą, że to jest fikcja?
Nie, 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 nie.
Nie, a okej.
Wierzą i ja zresztą każdego chcę nie przekonać, tylko upewnić w tym, że ona faktycznie jest prawdziwa, że wszystko to, co tam jest w tej książce, jest prawdziwe.
Przekonać. A, okej. To się wydarzyło.
Bo tak jest. Wszystko jest oparte na faktach. Znajomi, przyjaciele, nasze sytuacje rodzinne. Niektórzy się mnie pytali, czy nie miałam problemu się otworzyć. Nie miałam problemu się otworzyć, bo właściwie nie mamy się czego wstydzić. Żyjemy tutaj, pracujemy, także to wszystko opisałam. Początki były na pewno dla nich najciekawsze, dla nas również były najciekawsze. Później, ponieważ jest dużo podróży, to podróżowali razem ze mną czytelnicy. Także tak, ta jest, dużo egzotyki jest.
No ta część jest z pewnością taka bardziej egzotyczna, tak.
No zanim zresztą wyjechałam, to są chyba dwa rozdziały Peru i tam już jest ta egzotyka, stamtąd się wzięło właśnie nasionko emigracji.
Tak, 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 tak.
Ale tak jak powiedziałam, różnie ją można zaklasyfikować. W Polsce ją odbierają inaczej, tu na pewno inaczej. Mi się wydaje, że w Polsce ją odbierają chyba lepiej, ponieważ my to wszystko już znamy. To dla nas nie jest takie wow, co często dla Polaków w kraju jest.
Tak, tak. No dla nas ma inną wartość, bo my bardziej emocjonalnie do tego podchodzimy, tak.
Mi się wydaje, że tutaj każdy, a zwłaszcza Ottawianie, znajdą siebie, bo wielu z nas jest opisanych, nasza Polonia nie jest przecież bardzo duża, znamy się, także No, na pewno, jestem przekonana, na pewno odnajdą siebie.
Tak, zgadzam się, tak. Nie jest. I na pewno...
I nawet ci, którzy nie wyjechali w Polsce, ponieważ myśleli o tym, bo bardzo dużo ludzi myślało i nie wyjechało, zostało.
Tak, tak.
Także czytając to, po prostu będą się zastanawiali,
To będą się zastanawiać, czy było warto, czy byłoby warto.
czy może trzeba było na tej zasadzie.
Nie każdy pewnie zdaje sobie sprawę, że napisanie książki to jedna rzecz, a wydanie książki to jest zupełnie inna sprawa i zabiera to dużo czasu i dużo podejścia, prób podejścia do publicystów i do dziennikarzy i promocja książki.
Mhm.
Powiedz nam coś o tej stronie, od tej strony kuchennej. Jak się wydaje tę książkę?
Tak, to jest rzeczywiście zupełnie coś innego niż pisanie, ponieważ ja tak mówię, żeby pisać, to trzeba trochę pofrunąć, oderwać się od ziemi, a żeby wydać i żeby promować, trzeba mocno stać na ziemi.
Mhm. To jest taki biznes bardziej, tak?
Także to są zupełnie odmienne bieguny, dwa różne bieguny.
Mhm. Mhm.
Wydanie książki, samo wydanie zajęło mi 1,5 roku, co podobno wcale nie jest długo.
Mhm. Jest bardzo szybko, tak.
Ludzie czekają na odpowiedź ponad rok. Ja czekałam 9 miesięcy, jak dostałam pierwszą pozytywną.
Mhm.
Po złożeniu manuskryptu wysłałam do 9 wydawnictw w Polsce. Miałam możliwość wydać ją w Chicago i na początku się tak podekscytowałam tym, ale później trochę jakoś stwierdziłam, że nie, że ona musi być wydana w Polsce. Także przynajmniej pierwsza, tak.
Przynajmniej na początku.
I po prostu czekałam. To czekanie było bardzo emocjonalne, bo codziennie zaglądałam na e-maile, czy przyjdzie, czy już jest coś. Chciałabym od razu, wiadomo, ale trzeba było poczekać.
Mhm.
9 miesięcy właśnie, kiedy uzyskałam...
Czyli się urodziła, można powiedzieć.
Tak, też. I uzyskałam tą pozytywną opinię, to oczywiście skakałam do góry i było dla mnie to wielkie przeżycie.
Mhm.
No a później sam proces wydawniczy trwa, redagowanie książki, musiałam się ustosunkować do zmian redaktora, jeżeli chciał mi zmienić, a ja nie chciałam ich zaakceptować, to musiałam po prostu uargumentować, dlaczego nie. Oczywiście nie ma tu mowy o błędach, bo automatycznie poprawiają, ale na przykład jakieś stylistyczne sprawy, bo tam błędy ortograficzne to ja robię masę błędów ortograficznych, ale wyłapałam chyba większość sama.
Mhm.
Także to jest proces. No później jest projekt okładki, potem jest zrobienie składu.
Mhm.
Ten skład się dostaje na podstawie 3 czy tam 5 stron i trzeba wyrazić zgodę, czy taki skład mi odpowiada.
Mhm.
Ja się cieszę bardzo, że ja na tym zawodzie zęby zjadłam, także tak, to potrwało i dzięki Bogu, że ja się na tym znałam, to poszło to bez takiego strasznego bólu, chociaż ciężko.
No właśnie chciałam powiedzieć, że to trochę po fachu, tak wiedziałaś.
Lilu, powiedz mi jeszcze, gdzie możemy znaleźć tą książkę? Wiem, że będą kolejne, ale o tym to porozmawiamy, jak będą kolejne.
Mhm.
Powiedz mi szybciutko jeszcze, gdzie możemy znaleźć tą książkę w Ottawie.
W Ottawie jest ona w polskich sklepach, jest w Pinecrest, jest tutaj na Richmond, na Walkley i w Kanadzie.
Aha. Na Waterloo. Mhm. Mhm. I pewnie na internecie też można ją.
Na internecie jej nie można, ja się właśnie staram się, żeby jak najdłużej nie była jako e-book, bo boję się piractwa.
A, nie można. A, okej, okej. A, okej.
Wolę najpierw, żeby ludzie przeczytali.
Okej. No to wobec tego dziękujemy bardzo, że przyszłaś nam powiedzieć o swojej książce.
To ja dziękuję.
Wszystkim Państwu polecam książkę Lili. Osobiście przeczytałam, zafascynowana jej przeżyciami, nie całkowicie osobistymi, ale w większości. I no, a Tobie życzę, żeby ta nowo odkryta pasja zaowocowała, żebyś miała mnóstwo zadowolonych czytelników. No i życzę tej twórczego zapału, tej weny na następne części Kolumbowych przygód.
Dziękuję. Weny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za przyjście do studia.
Dziękuję. Dziękuję.